Czy za widocznym znakiem wolno Ci unieruchomić pojazd na dłużej niż 1 minutę?
No i teraz mamy informację taką, na chwilę obecną znak, o, widoczny jest znak zakaz postoju. Pamiętamy, co to jest z definicji postój, definicja zatrzymanie. Ja tylko przypomnę, postój jest to unieruchomienie pojazdu trwające powyżej jednej minuty. W związku z tym postój za tym znakiem będzie zabroniony. Zatrzymać się możemy, nie ma problemu. Zatrzymać się możemy wysadzić pasażera, zabrać pasażera w porządku, ma to trwać nie dłużej niż jedna minuta. Gdybyśmy przewozili osobę albo byli sami osobą niepełnosprawną z trudnościami ruchowymi, to wtedy za tym znakiem możemy dłużej stać. Ten znak nas nie będzie obowiązywał. Ale natomiast tak jak tutaj jest ogólne takie pytanie, czy możemy sobie od tak stanąć na czas powyżej jednej minuty, to jest to zabronione. Jeszcze taką ciekawostkę podam, że w tej chwili ten znak dotyczy drogi. Pamiętam, jak ja robiłem prawo jazdy, to był taki zapis w kodeksie drogowym, że zakaz zatrzymywania, czy też zakaz postoju dotyczył tej części jezdni, po której stoi. Zmieniono jeden wyraz, zwróćcie uwagę, i automatycznie informacja jest całkiem inna, bo wiemy, że jezdnia to ten element pasa drogowego, który jest przeznaczony do poruszania się pojazdów, ale jest jeszcze chodnik, jest pobocze. W tej chwili te znaki zakaz zatrzymywania, zakaz postoju dotyczą zarówno jezdni, jak i chodnika, jak i pobocza i to tej strony, po której stoją.